Siemano, witajcie, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie nagrywam Pet Simulator, ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze raz. Cześć wszystkim w kolejnym moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywam Pet Simulator X. E, I dobra, e, zaczynamy. Pierwsze jajco to jest za trzysta. Za trzysta pieniążków. Dobra, dajemy sobie tutaj pieska i na przykład on to rozwala. No, <laughs> okej. Fajny piesio. Ile mam miejsca? Mało. Dobra, ale można się tu rozwijać, widzowie. Można się tu rozwijać. Naprawdę, można się tu rozwijać. Robi wrażenie. Jestem jak coś baconem, bo nie dałem swojego konta, bo chcę to wszystko robić od zera. Mix. Siema, Mix. <gasps> Aj, Mix nie chciał. Mix nie, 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 nie chciał. Niestety Mix nie polubił mnie. Dobra, ale już mam sto kas, więc jest naprawdę bardzo dobrze, widzowie. Dobra, dla mnie to jest... Co to jest? To skorolka jakaś. Ola! Co to jest? Flame, dobra, dobra, dobra. O, tu jest jakaś fajna, e, jak to się... sto robuxów muszę zbydać. Dobra, chyba tego nie wydam. Chyba tego nie uda mi się kupić. Dobra, mm, jeszcze mało zostało w tej skrzynce. I bum, i zaraz będę mieć. Więc no, naprawdę bardzo zaraz, bardzo, bardzo zaraz. Uwaga, trzy, cztery i ry. Dobra, mamy skrzynkę otworzoną. Mamy skrzynkę, widzę, otworzoną i teraz y, lecimy z tym. No, sześćdziesiąt bardzo mało dla mnie. No dla mnie to jest troszeczkę dużo, nie? Ale no co, no, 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 no co zrobisz? No co zrobisz? Dobra, mm, bardzo mało zostało. Więc to rozwalimy i będziemy mieć już tej trzysta kasy. Już mam trzysta kasy, więc już idę. Nie potrzebuję więcej, bo już mam na pierwszego pecika. Więc idę sobie kupić. Okej, takie, dobra, trzy, cztery. Najlepszy, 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 najlepszy cat. Na pewno najgorszy. Tak, najgorszego dostałem. A, ale on daje dwa, dobra, no to, no to i tak jest dobrze, widzowie, i tak jest naprawdę dobrze. Więc no, lecimy dalej, widzowie, bo my, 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 my mówimy tak, my jesteśmy najlepsi. Okej, poczekaj, poczekajcie. Czy tu się jakieś... O, ustawienia, bo mi się nie chce klikać. Pet singles. All. I teraz jak klikniemy, O, dobra, dobra. Ej, to bardzo szybko teraz to leci. Bardzo, ale to bardzo szybko. Więc no prawdopodobnie zaraz to będziemy mieli. No co, no, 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 no to tak się to składa, że zaraz będziemy mieli, więc lecimy, więc ja sobie pójdę. Coś tam jest non, a zaraz to sprawdzimy. Okej, mm, na razie jest bardzo spoko. Spróbujmy się z kimś tradować. O, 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 o. Okej, dam, bar, bam. Kurde, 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 kurde. To pisze śmieszny multiplayer. Okej, nikt nie może. Ja to już otworzyłem? To już otworzyłem. Okej, dobra. Za dużo to ja kasy nie dostałem. No, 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 jak zwykle, no jak zawsze, no. Naprawdę jak zawsze. Nie dziwię się. Jestem po prostu noobem. O, dobra, myślałem, że już nie będę mieć tego czysto, bym się wkurzył troszkę. Okej, no to otwieramy. Co jest tam? A, dog. Ile? dwadzieścia osiem. O, lepiej. Już, naprawdę lepiej. Dobra. Coś tu mamy u góry ready. Ready. Co to jest? Jakaś księga. I co dostałem? No kasa, ale to na pewno mało. Co jest? E, ja do tego naprawdę nic nie powiem. Ile to daje? trzydzieści? Kurde, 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 o, o, kurde. O, o, kurde. O, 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 kurde, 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 o, kurde, o, kurde, o, kurde. Zobaczymy, czy teraz najgorszego dostanę. Nie, dobra. Jest dobrze, dobra. Teraz troszkę no pets i yy, najlepsze. Ja mam jednego, co daje trzydzieści i jeden, co daje dwadzieścia cztery i dwa, co dają dwadzieścia jeden. Ale jest bardzo, widzowie, dobrze. I od razu sobie pójdziemy do kolejnego świata, ale zobaczmy najpierw, ile, jak te pety szybko biją. O kurde, bardzo szybko. Naprawdę się nie dziwię. Teraz zobaczmy to non, bo naprawdę nie wiem, co to jest non. Eee, uwaga. Cold no redeem reverse. Ok. A co to jest? pięć. Aha, najlepsze pety. Okej, zobaczmy najlepszy pet, jaki jest w ogóle w grze.
Okej, do góry, na dół, na dół, na dół, na dół. E, tu mamy, jak on się nazywa? Huge Cat. Huge? Super, Huge Cat. Huge Cat, bruh, exclusive. Nawet nie wiem, co to znaczy exclusive. Teraz widziałem. Zobaczmy, kto jest w top jeden. Q. O Jezu. Q. Q, coś tam Q, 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 Q. Q, Q, Q. Nie wiem, co to Q. Kurde. Dlaczego w ogóle ja nie mogę szybko biegać, bo to jest naprawdę dziwne. O! Siema! Dam ci pieska. No to nara. Okej, chodźmy sobie tego do trade'a. Nie da się. Nie da się, kurde, kurde. Nie da się. Amber. Kurde. Może mix. No nie no. A dobra, bo nie da się nikogo, dobra. Ej, mam tam jakiś save. osiemdziesiątka. Dlaczego nie rozwalę? Kto jest szybszy? A. Nie da się. Moje pety są szybsze. Mogę na to stanąć? Chyba nie. O, mogę, dobra. Stanąłem na tym. Okej, fajnie, że stanąłem, ale widzę, naprawdę nie chce mi się w to grać, bo to jest nudne, jak nie wiem. Ten Pet Simulator X jest naprawdę za nudny dla mnie. Ale dobra, no. Jeszcze jeden świat zablokujemy. I kończymy siedemdziesiąt pięć ka, co to jest, no? Bo jest więcej. I tego nie uda mi się. No nie. Co to jest? Basic, Rare, Epic. Mogę dostać ekskluzywa? Basic. Ej, nie dostałem tego doga? Kurde. Ale... Poczekaj. A teraz rare. He. Tu nie ma rare? No to we got. Ale poczekajcie, co jak zrobię na przykład exclusive mi, a może to działa jak, no takie włączone. I teraz, no, dobra, bo tu zaraz mi wszystko zhakuje. <laughs> Jak to włączę. Dobra, co tu jest? Bo ja na tego nie znam tej gry w ogóle. Jestem noobem.
Okej, upgrades, upgrades, dobra. Yy, yy, to za dużo diamentów kosztuje. Naprawdę. Ja mam sto dwadzieścia dziewięć diamentów. No, spoko, spoko. Tyry, ty, tyry. Dobra, dobra, dobra. Może dostaniemy się do świata. Dobra, dostaniemy się, na pewno. Te, zaraz. No już mogę. Dobra, widzę. Mm, idziemy? Czy jajko? Chyba jajko, no jajko będzie lepiej. Ale widzę, to wszystko załatwimy sobie w kolejnym odcinku. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Jak to, jak to otworzę, no to będzie koniec filmiku. Ale bardzo wam dziękuję naprawdę za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, bo mam, bo mam subskrypcję trzynaście, a ja bym chciał więcej, no proszę was. Ja, przecież to jest tak mało, że nie rozumiem, nie rozumiem. Ja bym chciał dużo, dużo więcej. Ja robię specjal, robię piosenkę na sto, na sto, na sto widzów, na sto y, subskrypcji. Więc subskrybujcie mój kanał, bo potem będzie pioseneczka, ale bardzo fajna. Już ją, już ją zrobiłem, już ją mam przygotowaną. Ale wy naprawdę nie wiecie jaką, bo ta piosenka naprawdę robi wrażenie. Nie, poczekaj. Cicho, bo nagrywam. Nagrywam. O, w ogóle widzowie nie widziałem, ale jestem starter. Jestem starter. Jestem starter. Nawet nie wiem, co to starter jest. Napiszcie w komentarzu, bo ja nie umiem takiego angielskiego, bo chodzę do, dopiero do drugiej klasy, yy, więc napiszcie w komentarzach, co to jest starter, bo dla mnie to jest dziwne. Coś starter. Co to starter? Halo. Widzowie, na pięćdziesiąt, na, mm, bo mm, też jutro już jedną piosenkę mam przygotowaną, którą jutro będę robić jako nitro. Jutro będę robić tę piosenkę, ale tylko troszkę tej piosenki jako nitro, bo to będzie rap taki, to będzie fajny rapi, rap, to będzie rap e, e, za dziesięć dni będzie. E, w ogóle poczekajcie, zobaczę, kiedy będzie. Będzie za... O kurde, trzy dni już będzie. Za trzy dni. Więc no, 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 możecie się doczekiwać tej piosenki. Więc no. Dzisiaj będzie jeszcze taki startowy ten ekran, czyli jak to będzie się rozpoczynać.
No. Ale bez muzyki, bo to no. Na ten starter, co będę robić bez muzyki, będzie bez takie dyn, dyry, dyn, dyry, a mm, z piosenką, ten, tą, tę piosenkę z muzyką yy, będzie już na prawdziwym, na prawdziwej muzyce. Dobra, zaraz, zaraz to roz... O, a coś tu mam. Okej, coś dostałem, jakiś bonus. Więc no, możemy już kończyć ten odcinek, widzowie. Bardzo dziękuję za oglądanie. To, co mówiłem, będzie... Klikajcie suba i łapkę, więc nara. Puu! Poczekajcie, jeszcze to rozwalę do końca. <laughs> Poczekajcie. O. I uwaga, widzowie. Rozwaliliśmy. Widzowie, dziękuję za oglądanie i nara. Puu!